Niech Pan obdarzy Was spokojem. Wtorek, 20 września, wspomnienie męczenników koreańskich Andrzeja Kim Teong, Pawła Hong Hasang oraz towarzyszy. W pierwszym czytaniu otrzymujemy dzisiaj fragment z Księgi Przysłów. Księga Przysłów to zbiór zasad moralnych, pewnych sentencji, moglibyśmy powiedzieć, że zbiór mądrości Izraela. Ale po przeczytaniu tego dzisiejszego fragmentu widzimy, że nie są to tylko mądrości Izraela, czy tylko dla Izraelitów, są bardzo uniwersalne, powiedzielibyśmy nawet globalne, nie tylko trafiające do wszystkich ludzi poprzez swój uniwersalizm, ale gdybyśmy je przeczytali i nie wiedzieli, że pochodzą z Księgi Przysłów, czyli że przychodzą z Pisma Świętego Starego Testamentu, to po tej lekturze nie wywnioskowalibyśmy tego. Właśnie tam uniwersalizm polega na tym, że nawet nie do końca jest to takie mocne zabarwienie religijne czy monoteistyczne. Bardziej, kiedy czytamy ten fragment, widzimy tam humanizm, czyli próbę formowania, kształtowania dobrego, zdrowego człowieka. I faktycznie, jak czytamy dzisiaj w tym fragmencie, potępia on ludzi o wyniosłych oczach, hardym sercu, czyli powiedzielibyśmy takich pyszałków. Pokazuje, że zamiar pracowitego prowadzi do zysku, a wszystkich śpieszących się do straty, że nie warto być człowiekiem kłamliwym. Bardzo zwyczajne, bardzo uniwersalne prawdy, ale takich też potrzebujemy. Zanim dojdziemy do Ewangelii, zanim staniemy się uczniami Chrystusa, najpierw budujemy ten fundament ludzki. Do tego jesteśmy zaproszeni i moglibyśmy powiedzieć, tak dzisiaj kształtuje nas to pierwsze czytanie. Psalm prowadzi nas dalej. Psalm właśnie prowadzi nas i nawet jak popatrzymy na niego, na ten fragment Psalmu 119, to zobaczymy, że mówi on o drodze i bezpośrednio o pewnych drogach, ale jednocześnie drogi Bożej, drogi formacji człowieka. Błogosławieni, których droga nieskalana, później pozwól mi zrozumieć drogę Twoich przykazań, więc mamy drogę nieskalaną, mamy drogę Bożych przykazań, mamy drogę prawdy, mamy ścieżkę Bożych przykazań. Widzimy, że całe życie człowieka to jest właśnie poznawanie, zgłębianie, uczenie się, stawanie się uczniem. A Ewangelia dzisiejsza powie nam, czyim uczniem? Uczniem Chrystusa. Do tego jesteśmy powołani, do tego jesteśmy zaproszeni. Dzisiaj ta krótka Ewangelia według świętego Łukasza, kiedy do Jezusa przychodzi jego matka, bracia i mają trudności z dostaniem się do Niego z powodu tłumów. To znaczy wielu chce być uczniami Chrystusa, wielu chce Go słuchać, pewnie jeszcze wielu chce doświadczyć uzdrowienia czy jakiegoś cudu.
Na ten tłum napotykają bliscy krewni Jezusa i Jego matka. I kiedy mu oznajmiają, że twoja matka, bracia stoją na dworze, chcą się z tobą widzieć, Jezus mówi te dziwne, zaskakujące słowa. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Chrystus chce pokazać, że owszem, tutaj ma na ziemi więzy rodzinne, więzy krwi, ale teraz chciałby rozszerzyć te więzy rodzinne. Chce zaprosić innych do tego już może nie tylko, albo nie tyle, żeby byli uczniami, ale żeby byli Jego krewnymi. I to pokrewieństwo już nie jest tutaj, jak sama nazwa wskazuje, w związkach krwi, ale ten związek będzie polegał na tym, żeby słuchać i wypełniać Słowo Boże. Święty Łukasz, który również jest autorem dziejów apostolskich, tam kreśli obraz pierwszej wspólnoty, moglibyśmy powiedzieć, już tutaj pokazuje w pewnym zalążku to, co potem bardzo mocno rozwinie w dziejach apostolskich, gdzie ci wszyscy, którzy przebywali razem, mieli jedno serce, jedną duszę. Ta jedność nie tylko majątku, ale przede wszystkim jedność wiary, jedność bycia uczniami Chrystusa w oparciu o Słowo Boże. Potem to Słowo, które się już wypełniło w oparciu o mękę, śmierć, a później zmartwychwstanie Chrystusa. Tutaj już pokazuje coś, co w pełni będziemy mogli zobaczyć w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich i oczywiście w dzisiejszych wspólnotach też. Tą nową rodzinę, którą tworzy Chrystus. Zaprasza do tego, żeby słuchać Jego słowa i żeby je wypełnić. Dziś właśnie to robimy. Poznajemy Słowo Boże, słuchamy i niech sam Bóg daje nam dzisiaj siły do tego, żebyśmy to Słowo mogli wypełnić i wprowadzić w życie. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.